Biłem!
Biłem.
Mam bana, mam bana, mam bana.
Elo, mam kubki! 8 kubek, elo. Zakupuję.
Takie jedzonka.
Zakupuję kowy.
Mój profil już istnieje.
Zakupuję kubki.
Kilof mam.
Ej, kilof mam już.
Kilof mam.
Ja też zakupuję kubki, mam kubki.
Biłem, elo.
Trzciny szukać, trzciny szukać.
Jest tak zamyślony.
No ja mam bana, no lol.
Kraj zabił kogoś.
Ja cały czas ogień bijemy.
No serio, 300 dostał.
Ej, właśnie, musimy się na jakiś kodek spotkać.
Już się zabijają.
Robi mieczyk.
Plus plus, 1500, 1500 jestem.
Ofam DJ-a i szybko, szybko.
Dawaj, dawaj.
No nie, no nie mam kadry serwer, nie wiem.
Jest ktoś na minus minus?
Kto jest plus plus?
Jestem na minus plus.
Kto jest plus plus?
Ej, musimy się na jakiś kodek spotkać.
Kto jest minus minus?
Czekajcie, ja jeszcze się nie zalogowałem.
So much brighter now, so much brighter now. So much brighter now, so much brighter now. And you know what it's like. Down, down the river, there was a girl dancing in the rain. You can feel it in her power. Yeah, you can feel it now. You can feel it now. So give me love tonight. Together we can leave it all behind.
I'm begging you.
Let's pretend it's all alright. Together there will be no end in sight. Together we can leave it all behind. Let's pretend it's all alright. Together there will be no end in sight.
To na którym my, ja i...
Kiedy będą unbany?
Ej, Demik, na kim ty jesteś kodach?
Na minus plus.
Nie, nie jestem na lagu.
Kiedy będą unbany?
Lag jest. Teraz mam laga.
Logout.
Ej, dajcie napiszcie do Zenka, kiedy będą unbany.
Wali nas za chwilę.
Logam.
Lag jest.